Na wczoraj.
Ale no kiedy ja niby miałam to zrobić?
Nie, ale, tylko po prostu, no. Michalina, proszę cię.
Ale ci dowalił. Kiedy znajdziesz czas dla swojego Romeo?
Ale pisałam z nim cały dzień wczoraj.
Serio? Opowiadaj.
Nie czytał Dumy i Uprzedzenia.
Przynajmniej nie jest gejem. Pokazuj lepiej jego zdjęcie.
Tu się puknij, no nie będę go o zdjęcie pytała.
No ale przecież musimy wiedzieć, czy nie jest creepem.
Nie pytał mnie o nudesy, więc chyba nie.
Misia, gdzie są twoje standardy? Nie prosił cię o nudesy, więc nie jest creepem. Zaproszenie na ślub ma czekać na moim biurku.
Bóg cię chyba opuścił, frajerze. I jak?
Wow.
Co ty robisz?
Zmywam ci, misia. Widzisz? Pod spodem to jesteś ty. Prawdziwa ty.
A co jeśli mu się nie spodobam?
Musiałby być ślepy, żeby nie zauważyć, jak ładna jesteś.
Ja też. Nie widzę.
Nie no, to są jakieś jaja.
Jak berety. Przepraszam panią.
Tak?
Czy każde niespotkanie traktuje pani tak poważnie?
To ty.
Zapraszam. Przychodzi garbata baba do lekarza, a lekarz na to, co się pani tak skrada?
Co się pani tak skrada?
Co się pani tak skrada?
A ty słuchaj, ja mam taki... Przychodzi pół baby do lekarza, a lekarz na to, no ba! <laughs>
A ciężko tak żyć? Bez drugiej połowy? Przepraszam.
Nie, jest okej. A tobie?
J'avais dessiné sur le sable son doux visage qui me souriait. Puis il a plu sur cette plage, dans cet orage, elle a disparu. Et j'ai crié, crié, Aline, pour qu'elle revienne. Et j'ai pleuré, pleuré, oh j'avais trop de peine. Je me suis assis
Wszystko Państwu smakowało?
Tak, było pyszne.
Karta gotówka?
auprès de son âme.
Karta.
Proszę bardzo. Dziękuję.
Dziękuję. Powinniśmy się częściej nie widywać. Prawda?
A może chociaż pozwolisz odprowadzić się na przystanek? Rozumiem.